Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemykału jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, z wielką radością po raz kolejny mogę być tutaj razem z wami, aby głosić wam dobrą nowinę w tym czasie Adwentu. Adwent to jest czas przygotowania na powtórne przyjście Pana. Przede wszystkim czas, w którym każdy z nas powinien zadać sobie pytanie, czy jestem gotowy na spotkanie z Bogiem. Kościół będzie nam dawał przez 2 tygodnie w sposób szczególny różnego rodzaju fragmenty w Ewangelii, w Piśmie Świętym na temat końca świata, paruzji Jezusa Chrystusa. Natomiast nie wiem, czy dotrwamy do końca świata, czy dożyjemy do tego momentu, w którym nasz Pan przyjdzie zakończyć historię tej planety. Jezus mówi, że przyjdzie jak złodziej. Nie spodziewamy się kiedy.
Ale tak naprawdę naszym osobistym końcem świata będzie nasza śmierć. To będzie nasz osobisty koniec świata, kiedy przyjdzie Pan do nas i po nas. I nie ma ważniejszych pytań, kochani, w Adwencie, jak właśnie to, czy ja jestem gotowy na przyjście Jezusa Chrystusa? Czy jestem gotowy na swoją śmierć? Jeśli w moim sercu nie ma pokoju, nie ma pragnienia, nie ma tęsknoty za Bogiem, to znaczy, że coś jest nie tak. Jestem za bardzo chyba przywiązany do tego życia na ziemi, jeśli nie tęsknię za życiem w niebie. Jeśli boję się Boga, to może to jest czas na to, aby dać swojemu sercu uzdrowienie, bo mam obraz Boga takiego, jakiego nie ma. Może nakładam na obraz Boga obraz relacji z moim ojcem, z tym, którzy byli dla mnie w jakiś sposób autorytetami, którzy wywarli wpływ na moje życie, na moją psychikę. Boję się, przekładam to na Boga. A może boję się stanąć przed Bogiem z moimi grzechami, z całą historią mojego życia, z tymi wszystkimi niewiernościami, zdradami, z tymi wszystkimi grzechami, lekkimi, ciężkimi, śmiertelnymi, które są gdzieś w historii mojego życia. Boję się, co Bóg o mnie powie, patrząc na mnie. Może to czas, aby uporządkować, w końcu zacząć życie pokuty, wynagrodzenia, zadośćuczynienia za całą historię mojego życia. Bo skąd wiemy, czy dzisiejszy dzień nie będzie ostatnim dniem naszego życia? Czy jesteśmy w stanie być na tyle pewni siebie i pyszni w swoim myśleniu, że przed Bogiem, który jest Panem naszego życia i naszej śmierci, możemy powiedzieć, ja będę jeszcze żył 10, 20, 50 lat. Mam czas na nawrócenie. Chyba nie. Myślę sobie o pewnym telefonie kobiety, która poprosiła, proszę księdza, błagam o rozmowę z moim synem. 20 kilka lat. Zszedł na drogę przestępczą. Handluje narkotykami, samochodami. Szuka go policja, błagam o krótką rozmowę, o modlitwę nad moim synem. Pamiętam to spotkanie. Siedzieliśmy, patrzyliśmy, rozmawialiśmy. Mówiłem mu, czy z tym wszystkim, co robisz, ze łzami matki, czy jesteś gotowy stanąć przed Bogiem? Z całą historią krzywd, które zadajesz innym ludziom, które zadajesz swojej matce? Pamiętam kpiący uśmieszek, szyderczy, cyniczny. Pomodliłem się więc w sercu nad nim i poszedłem. Pamiętam Jak tydzień później zadzwonił telefon. Dzwoniła matka. Przerażona, wstrząśnięta, zapłakana. Pytam, co się dzieje. Proszę księdza, mój syn wczoraj pojechał na dyskotekę motocyklem. Wpadł w poślizg i zabił się na miejscu. I pamiętam te słowa, które słyszałem w słuchawce, ten krzyk matki. Proszę księdza, czy mój syn jest w piekle? Czy mój syn jest w piekle? Nie wiem, czy jest w piekle. Nie jestem Bogiem. Ale wiem jedno. Bóg dał mu tydzień czasu na nawrócenie. Ile daje tobie? Ile daje mi? Nie wiem. Czas Adwentu to czas zadawania sobie bardzo ważnych pytań dotyczących nie tylko swojej śmierci, czy jestem gotowy na śmierć, ale też uświadomienie sobie, że te pytania, czy jestem gotowy na śmierć, są najlepszą motywacją do jak najpiękniejszego życia. Gdybyś, jeszcze raz powiadam, miał dzisiaj umrzeć, jak byś spędził, mężu, tą niedzielę ze swoją żoną? Jak byś się obudził przy niej dzisiaj, jak byś ją przytulił? Jak byście rozmawiali, kiedy wiesz, że dzisiejszej nocy umrzesz, że jutro już się nie obudzisz? Żono kochana, czy chciałabyś cały czas nosić w swoim sercu to wszystko, co masz w nim do swojego męża? Może jakieś pretensje, żale, może cię skrzywdził, może już dniami albo tygodniami nie rozmawiacie z sobą. Gdyby on miał dzisiaj umrzeć, albo ty, gdybyś miała dzisiaj umrzeć w nocy, chciałabyś nosić to w sobie, co cały czas masz do niego? Są pytania, które musimy sobie zadawać każdego dnia. Ponieważ świadomość tego, że w każdej chwili możemy umrzeć, jest najlepszą motywacją do pokonania wszystkich naszych emocjonalno-uczuciowych ran i krzywd. Z tą świadomością, że Bóg nam wszystko przebacza, więc i my chcemy Bogu, również przede wszystkim człowiekowi, wszystko przebaczyć. Tak jak Bóg nam wszystko przebacza. Gdybyśmy tak naprawdę żyli tą świadomością, że w każdej chwili możemy umrzeć, jak bardzo wartościowo byśmy wybierali. Byśmy na pewno nie siedzieli godzinami przed telewizorem, patrzyli na zegarek, o jeszcze mam 3 godziny do śmierci, jeszcze sobie obejrzę ten program, jeszcze ten film, jeszcze ten serial. Byśmy zupełnie inaczej przygotowywali się na śmierć. I nie chodzi mi, słuchajcie, o taki jakiś totalny Smutek, jakąś melancholię totalną. Nie. Kiedy chrześcijanin przygotowuje się na śmierć, przygotowuje się, aby spotkać tego, który kocha go najbardziej, który go dla siebie stworzył, który przygotował dla niego miejsce w niebie. To jest zupełnie inny rodzaj przygotowania na spotkanie. Przygotowania na życie, a nie na coś, co się skończy bezpowrotnie i już nie będzie żadnego nic więcej. Czy jesteś gotowy? Adwent to czas zwiastowania. Kiedy anioł przychodzi do Zachariasza, kapłana, który jest ojcem Jana Chrzciciela, i przekazuje mu tą informację, że będzie miał syna. Kapłan nie wierzy. Ma pełne wątpliwości serce. Milknie na 9 miesięcy. Bóg związuje mu język. Te 9 miesięcy było potrzebne do tego, żeby przeżyć tajemnicę, którą Bóg mu powierzył. Wtedy, w tamtym czasie nie był do tego gotowy, żeby ją przyjąć. Jakby rozpakować na części pierwsze, przeżyć to wszystko, co Bóg chce uczynić z jego synem. 9 miesięcy milczenia. Kiedy anioł przychodzi do Maryi i daje jej zwiastowanie, zmienia się wszystko w jej życiu. Zwiastowanie to jest taki moment, w którym przychodzi Bóg i zmienia się wszystko. Czasami w jednym momencie. Myślę sobie o moich znajomych, którzy są psychologami, terapeutami znanymi w swoim mieście. Mają dwójkę dzieci. Mieli dwójkę dzieci. Pan przyszedł którejś nocy. Zwiastował bardzo boleśnie, że żyją w kłamstwie. On już spał. Ona nie mogła spać i zobaczyła raz, drugi, trzeci, że ciągle coś przychodzi na telefon do jej męża. W końcu telefon zadzwonił. Zobaczyła, że jakaś kobieta. Wzięła telefon męża. Zaczęła sprawdzać korespondencję. To było dla niej trzęsienie ziemi. Uświadomiła sobie, że już bardzo długo trwa romans z tą kobietą jej męża. Obudziła go zapłakana, wstrząśnięta, przerażona, wściekła, pełna najgorszych uczuć. Ta noc była najtrudniejsza w ich małżeństwie.
Przyznał się do wszystkiego, również do tego, że zdradzał ją z kilkoma innymi kobietami już od dłuższego czasu. Wpadła w rodzaj odrętwienia, depresji, z której nikt nie był w stanie jej wyciągnąć. Mąż był przerażony, myślał, że ona odbierze sobie życie. Pościągał najlepszych terapeutów z całej Polski, żeby mogli jej pomóc, ale nikomu się nie udawało wyciągnąć ją z tego stanu. Praktycznie całkowitej depresji, była jak roślinka. Praktycznie zapadła się w bólu. Trwało to wiele miesięcy. W końcu nadszedł czas świąt wielkanocnych. Postanowiła pojechać do swoich rodziców. Rodzice domyślali się, ale oni ukrywali przed nimi prawdę. Natomiast kiedy zdecydowali się na przyjazd na święta, musieli powiedzieć. Dla rodziców też był to wstrząs. Kiedy przyjechali do domu, otworzył drzwi ojciec. Przytulił swoją córkę, rozpłakała się. Mąż wiedział o tym dobrze, że może spodziewać się najgorszego, szczególnie od strony jej ojca. Ale ojciec miał w ręku różaniec, kiedy otworzył im drzwi. Popatrzył na niego i powiedział tylko jedno zdanie. Będę się za ciebie modlił. Nie spodziewał się takiej reakcji. Spodziewał się wszystkiego najgorszego, ale nie takiego zdania. Akurat tego dnia były rekolekcje, które prowadziłem w tym mieście. I nie wiedząc o tym, że oni są w kościele, mówiłem o tym, że nasz Pan jest Panem rzeczy niemożliwych. Że nasz Pan potrafi z najgorszego zła wyprowadzić najpiękniejsze dobro. Potrzebuje tylko naszego proszę, pomóż, tylko Ty możesz pomóc. Potrzebuje naszego przebaczenia wszystkiego wszystkim. To otwiera drzwi do przemian, które są niesamowite w naszym życiu. Siedziała między mamą i tatą w ławce. Jej mąż ławkę dalej za nią. I wyszeptała na tyle, na ile miała sił. Zresztą była prowadzona przez ojca do kościoła. Jezu, pomóż. Przebaczam mężowi. Została uzdrowiona w jednej chwili. Do Komunii Świętej w czasie tej mszy świętej szła sama. Po Komunii Świętej weszło w nią takie życie, Boże życie, niebiańskie życie, że wracała już pełna radości, pokoju i przebaczenia. Bez względu na wszystko otrzymała Jezusa. Otrzymała życie, które jest niemożliwe dla tego, który chce żyć tylko życiem biologicznym. Otrzymała życie wieczne już w swoim sercu, w Komunii Świętej.
Wrócili i zaczęli od nowa. Dzisiaj mają jeszcze dodatkowych dwójkę dzieci. Szczęśliwe, piękne małżeństwo. Ale zwiastowanie mieli bardzo bolesne. Bóg nie mógł już dalej patrzeć na cierpienie, szczególnie jej, i na życie w zakłamaniu, obłudzie, kłamstwie w ich małżeństwie. Dopuścił tak trudne doświadczenie, żeby oczyścić to wszystko, co było fałszywie budowane i w ruinie, co nie miało prawa się udać. Myślę sobie, przychodzi do mnie któregoś razu pewien wojownik Maryi. Wspaniały facet. I mówi, proszę księdza, chcę się Bogu podobać. Coś się dzieje niedobrego w moim życiu. Chcę po prostu pełnego nawrócenia. Nie wiem, co mam robić, gdzie mam iść, w którym kierunku. Mówię mu, módl się do Ducha Świętego. On ci powie, On ci wskaże. Każdego dnia zaczął wołać, przyjdź Duchu Święty. Chcę naprawdę się Tobie podobać. Chcę podobać się Bogu, chcę pełnić Jego wolę. Nie wiem, coś się dziwnego dzieje w moim sercu, trudnego, smutnego. Proszę Cię, pomóż mi, pokaż mi drogę. Wołał tak jeden dzień, drugi, trzeci. Trzeciego dnia rano, kiedy wstawał do pracy, tak jak zawsze, szybki prysznic, szybka kawa, wyleciał z domu, biegnie do windy i nagle stanął jak wryty. Coś stało się w jego sercu. Jakieś potworne cierpienie, ból. Tak mu ścisnęło serce, że łzy popłynęły mu z oczu. Mówi, Boże, co się dzieje? Zawrócił do domu. Żona zobaczyła go i mówi, zapomniałeś czegoś? Mówi, zapomniałem. Zapomniałem powiedzieć ci, że bardzo cię kocham. Przytulił ją do serca. Rozpłakała się. Nie wiedział o tym, że już od kilku miesięcy trwa dosyć intensywna korespondencja między jego żoną a innym mężczyzną. I serce jego żony było coraz bardziej przy tamtym mężczyźnie już, a nie przy jej mężu. Bóg wkroczył, Bóg zadziałał, zainterweniował. Kiedy widzi, że serce naprawdę chce naprawy, chce poprawy, chce nawrócenia, chce odmiany, chce iść zgodnie z wolą Bożą, Bóg od razu przychodzi. Czasami boleśnie, czasami delikatnie, ale zawsze w porę, jeśli tylko Go to prosimy.
Kochani moi, czas Adwentu to jest czas, w którym chcemy prosić Boga o nasze osobiste zwiastowanie, o Jego przyjście do naszego życia, nawet jeśli to będzie trudne, nawet jeśli to będzie bolesne, nawet jeśli to będzie kosztować, to chcemy żyć w prawdzie. Chcemy żyć w miłości, którą Bóg dla nas przygotował. Nie chcemy żyć w zakłamaniu, w obłudzie, w kłamstwie. Chcemy żyć w takim życiem, do jakiego Bóg nas przygotował, do jakiego nas zaprojektował, w jakim chce, abyśmy byli szczęśliwi. Będę o tym mówił przez następne 3 dni, poniedziałek, wtorek, środa. Abyśmy czekali z utęsknieniem na nasze osobiste zwiastowanie, bo Bóg nie chce, abyśmy żyli w bólu, w cierpieniu, w zamartwianiu się, w kłamstwie, w obłudzie. Chce dać nam życie pełne radości, pokoju, które dla nas przygotował. I chce przyjść z osobistym zwiastowaniem nam dobrej nowiny, nawet jeśli ona na początku może być trudna do przyjęcia. Amen.